Dobra, mamy już wszystko. Siemaneczko, ziomeczki, witam was w kolejnym odcinku. <clears throat> Dobra. No i dzisiaj wam pokażę buga, który jest związany z takim trochę trollem. Odkryłem go sam. Dobra. Pierwsze, żeby on gdzieś działał, trzeba zrobić coś takiego. Trochę podgłoszę tu dźwięki. No i patrzcie, robimy, wchodzimy idealnie. Nic nam życia nie zabiera, tylko od upadku troszeczkę. <clears throat> No i teraz możemy nawet dawać, patrzcie. Nie wiem, dam milion TNT, żeby nie było. Dużo TNT, żeby było. Nie wybuchniemy. Patrzcie, czekajcie. No i nie wiem, gdzieś damy świeczkę. Wszędzie, gdzie bądź śnieżka. Świeżna. <clears throat> No i nie wybuchniemy. Można wyrąbać w górę, nie wybuchniemy za nic. Życie nam to nie zabiera, bo ponieważ użyliśmy haka. Dobra, mogę na przykład stworzyć nowy świat. Tworzę XXX, no i lepiej na super płaskim, no i tworzymy. No i to działa praktycznie na... Nie sprawdzałem jeszcze na multiplayer, ale zobaczę, chyba to i tak działa na tym. Chyba to też działa. Nie wiem, nie sprawdzałem, tylko na single player. No i dobra. On generuje mi się świat trochę. No i fajnie. Właściwie już kolejny dużo odcinków nie było, więc sorry. No i teraz będę właśnie na końcu filmiku będę coś mówił o konkursie, więc dobra. No i patrzcie. Może gdzie to jest TNT? No i na przykład tabulator, no i 0. No i patrzcie. Dam TNT teraz na przykład. Damy, nie wiem, dużo TNT, żeby było. No i spróbujemy teraz. Czy nie możemy?
Nie wiem. Może coś tam coś tam. Tam. Dobra, mamy wioskę. No i fajnie jest, odkryłem, można z Minecraft 1.5.2 jakby sprawdzałem, no i działa. Dobrze, dobrze działa. I to jednak dobrze działa. Sprawdzałem, zrobiłem też nowy świat, czy na przykład jest jakiś zepsuty, czy coś takiego było. No, ale dobra. Dobra, ktoś mi tu... Ty wieśniaku, tu... Nic.
Nagrywasz?
Tak.
Czekaj jeszcze, kamizelka.
Lol, co ja robię? Powiedzmy, że zostawiłem mi fajną niespodziankę. No, w razie. <laughs> Fajnie, dobra. W razie tego konkursu. Jeszcze nie wiem, co będzie, bo mówię, że taki konkurs będzie na pewno. Ale do wygrania jest kod do World of Tanks do wygrania, więc fajnie. Byłyby dwa, ale jednego już zużyłem dla tego, więc no dobra, będzie jeden tylko. No i jeszcze się zastanowię a propos tego konkursu. Tu z ziemniakiem. No, z ziemniakiem. Ciekawe, czy on to weźmie. Ty, ty, ty. Dobra. No i... No dobra, no to w sprawie tego konkursu, no to właściwie shiftem wywalało wszystko. Dobra. No i właśnie mówię, że jest wygrania ten kod, no i dobra. No i wtedy macie ten kod, wpisujecie normalnie, no i gracie, jeżeli nie macie World of Tanks, to pobierzcie sobie. No i jeszcze nie wiem, się zastanowię, co będzie.
Lol. Uzwolę komuś chatę. Dobra. Fajnie. Dobra, więc... O, wy... A... Co? Ja mu coś zaraz pokażę. No chcę coś te... No i właśnie, no i to jest takie gówno. Nie wiem, to ty. Nie? Ty jesteś. To ty. No, na stówkę musi być. To, no. I teraz mu dam... Się trochę nie opłaca. Chyba że jakiś nob, myśli na przykład, co wy tu kurwa robicie? Sorry, może to wytnę. Na filmie taki kurde fail, bo nawalam w klawiaturę, to tak słychać, dobra. Dobra, nieważne. No i wiecie co? No, teraz lepiej. No i właśnie o tego konkursu, o tych sprawach, no to jeszcze pomyślę, bo nie wiem, co będę robił, ale chyba na ten konkurs, nie wiem, muszę jeszcze wymyślić, co musicie zrobić. Zastanawiam się tak i chyba to będzie jakiś rysunek narysować. Dobra, albo wiem, co zrobię. Zrobię, żebyście odwzorowali ten to, no jakby to teraz macie zdjęcie, no może zrobię zdjęcie jakoś tam i będzie w opisie, nie wiem. No i to zdjęcie ma się odrysować na kartce. Można wszystkim rysować flomastrami i kredkami i chyba tak. Więc takie zdjęcie będzie.
<laughs> Więc nie wiem, czy to jest dobry konkurs. Tak. I dobra, to zdjęcie jakoś otworzę później. What the fuck. <clears throat> No i właśnie takie zdjęcie musicie odrysować. Tylko nie z tym. Dobra. <clears throat> No więc to by było chyba na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Na razie i do następnego odcinka.
I can't stop. I can't stop.